Siemaneczko, witamy na Elm Creeku, jesteśmy zwarzywieni. Przede mną Błażej z kanału Nerd T V cztery K, ja jestem Szumi z kanału wheelzone.
Jestem zwarzywiony codziennie.
I dokładnie, i działamy zlecenia.
Siema.
A zobaczcie, jaki mamy tu piękny Saigon w ogóle.
<laughs> Ale tu zobaczcie, jaki tu jest jubel tutaj po zleceniu na buraki, co było za trzydzieści cztery tysiące, ale buraki zostają do zimy, będą siekane i za pieniądze poważne sprzedawane, a nie, a nie za ochłapy.
No. Dokładnie, a tymczasem... A tymczasem mamy zbiór słoneczników, który ja biorę.
Tymczasem tu rośnie pszenica nasza tutaj na zimowym siewie.
Ta już jest tam chwastownikiem, trzeba będzie chwasty.
No niby chwastownikiem, a gdzie te chwasty tu widać?
Ja ich nie widzę, ale to może ja się nie znam.
Cio, coś tu jest, jakieś pojedyncze gówna wystają, jakieś brukwie.
Ja się biorę za kombajn i tyle.
Będzie trzeba jechać, ale słabo widać tutaj, to jest najgorzej.
Uuu.
Fajny kombajn tam masz, bo mówiłem ci, że tego case'a co ja na...
No, kejsika.
No ten co ja na Erlengrad miałem.
Mhm.
Tak, Szumi bierze słoneczniki, a ja biorę kultywatorowanie za tu prawie jedenaście tysięcy na bogato, kuźwa, zlecenia.
Tak jest. Dosta- dostaliśmy w ogóle wóz przeładunkowy.
Wypożycz przedmioty, bo my jesteśmy biedakami. Pyk. Nie wiem po co on jest.
Nie wiem po co. Ale dostaliśmy.
Żeby było realistycznie, żebyś po polu nie musiał ciężarówką czy czymś jeździć. <laughs>
Ja i tak to zrobię. <laughs>
Ale przecież tam i tak ciągnik tylko jest do tych zleceń.
No właśnie.
Dobra. Wziąłem te kultywatory tutaj, prawda?
Aha, on będzie...
I jadę.
To ja będę godzinę jechał na to pole.
No to życie, ale jaka mamona, chłopie.
O.
Ale New Hollanda dał tego połamańca.
Mm. Nie to miałeś rozłożyć, tylko kombajn.
I dosyć duży kultywator, ale jak tam jest kultywatorowanie za jedenaście tysięcy, to ja już sobie wyobrażam, jakiej wielkości pole to jest. Na pół mapy.
Trzydziestka dwójka? Obok nas jest. To jest to po burakach, no.
To jest to po burakach pewnie. Super, przynajmniej nie muszę jechać do Kambodży gdzieś.
Ja za to muszę.
No życie, chciałeś to zlecenie.
Mhm.
<laughs>
Jak się wkurzę, to przeniosę ten kombajn.
Ale kurde, ale to poważna kasa za te zlecenia, chłopie.
No. Mówię, jak się wkurzę, to ja przeniosę ten kombajn.
O, tu już urosły chwasty, pięknie. Super. To się bierze, nie?
W ogóle z ciekawości sprawdziliśmy, co się stanie, jak damy kombajnem jechać pracownikowi. On go najpierw składa, żeby móc w ogóle jechać. A ja na rozłożonym jadę.
Bak by rozłożony nie mógł jechać, nie?
No.
Jakby w ogóle rozłożony zajmował pół ulicy więcej, nie? A on przecież tylko u góry się rozkłada.
No właśnie.
Się rozkłada jak... A, a dobra, już nie powiem co.
<laughs>
Różne rzeczy mogą się rozkładać. Se dodajcie.
Ci, którzy mają się domyśleć, to się rozdomyślą.
Znaczy zależy w jakim kontekście kto rozkładanie, bo to można się pod ziemią nawet rozkładać też pięć metrów.
No. A też.
Czy tam ile. Czy tam jakie oni te rowy kopią głębokie.
Zazwyczaj dwa. <laughs>
No takich, te, te dwa metry to mi się jakieś bardzo głębokie wydają często, jak na pogrzebach jestem. <laughs>
Dwa, dwa lub trzy. Czekaj.
Zależy ile grabarz ma zapłacone i ile ma powera.
Czekaj, sześć stóp.
<laughs> Dobra, jadę.
O tak. Dwa i pół do trzech.
Teraz będę kultywatorował tutaj pięknie. A i to już to, jo?
Tak, tu.
Ale tu ślad nie zostaje nawet po kultywatorowaniu.
Mm.
Ja opuściłem ten złom? Jo, na pewno.
Cudownie.
Cicho, bo nie opuściłem kultywatora nawet, bo ja debil.
Mm.
Teraz będzie dobrze. To dobrze, że mówicie. Chciałem u sąsiada jeszcze opierdzielić pole. Myślałem, że dopłaci coś więcej. Na lewo metry, kurde. Sąsiad mówił, że zapłaci, ty mówi, ty słuchaj.
Jak ja kiedyś to...
Potem ciul jest skąpy, ja ci zapłacę więcej, to jego maszyną pojedziesz.
Jak ja kiedyś yy, bawełnę podkradłem.
No, bo brakło do beli.
No.
O, jadę, jadę, kurde, już niech ma tu po tych burakach swoich, nie?
Dokładnie. Ja dojeżdżam dopiero.
Z niego też burak jest niezły.
Także spokojnie. <laughs> No.
Mam nadzieję, że ten dzban tu kamienie pozbiera, a nie jak ostatnio, że tu kurde mniej upraw było, bo kamienie nie pozbierane.
Na pewno nie pozbiera. Nie licz na to.
Nie, kamienie chyba nie wpływają na uprawy, nie? Tylko na to, że maszyny się przez nie niszczą.
Wpływają. Wpływają niestety na uprawę.
Wpływają?
No.
Głupie.
Niedużo, ale możliwe, że to było te dwa procent. Serio nie zmieszczę się pod mostem, bo jest to złożone?
<laughs> No, że pod mostem się nie zmieścisz, to akurat mogłoby wpływać, ale nie, że gościu jeździ gdzieś dwa metry obok i on kombajn składa specjalnie.
No. Dobra, to składaj ten jubel.
A ciul, przecież to jest zlecenie, nie będę tu co do milimetra się ćwiczył, bo tu trochę mi zeszło przy końcu.
Pewnie, że tak.
Ważne, żeby procenty zlecenia weszły.
Dawaj słonecznika.
Oczywiście tu, ja tu oczywiście wciul miejsca do nawrotki mam, nie?
No.
Dobrze, że dał ten łamany ciągnik, bo zwykłym to nie wiem, czy bym się tu wykręcił. Czy w tych tu drzewach.
Zanim sobie... To jeszcze, zanim będę kosił, to jeszcze wezmę tego pracownika.
I co wtedy będzie?
Muszę przyczepę przywlec.
A, przyczepy, żeby czytał.
Ale ten wóz przeładunkowy nie.
Nie, po co? Ja nie wiem, to żeby pracę przedłużyć chyba tylko.
No.
Ja tu, czekaj, zobaczymy w środku pola tak wygląda. Oczywiście lak na pierwszym przełączeniu kamery, bo jakby...
Jakie ty chcesz pole znaleźć, człowieku?
<laughs>
Masz przyczepę.
On ma tylko przyjechać, on pola szuka.
Masz przyczepę, a nie kuźwa maszynę rolniczą.
Jezu.
Ludzie, czym tam nie?
Ale jechać tak to średnio. Nie, lepiej tak się jedzie.
Jedziesz? Jedziesz, jedziesz.
Jedzie już, odkrył, gdzie ma jechać?
Ta, musiałem z poziomu menu przydzielić mu pracę.
Mhm.
Pod chami nie wskakiwało na mapkę.
No oczywiście, że nie, bo po co?
No.
Co to za mijak, bo mnie zaraz tu...
Coś to pole to tak średnio chyba nawiezione jest. No oczywiście, pięć...
Ile procent ma?
Nie, sto procent ty.
No to jak ma sto procent, to git.
sto procent, ale mało coś tego. Biorąc pod uwagę wielkość tego pola, to...
Najgorsze są te chciwe mędy, to mają pięćdziesiąt procent nawiezione, wtedy mało nadmiaru zostaje.
No, no. Ja zapomniałem też, że słonecznik nie sypie jak pszenica.
No właśnie. Trochę mniej. Chyba.
Bo pszenicy teraz też bym miał ponad trzy tysiące, a mam półtora tysiąca litrów słonecznika.
Mhm.
Także no. Ale kejsik fajny.
No.
Podobywuje mi się.
Oko całkiem ten kombajn.
W środku też fajnie wygląda.
Wyglo-, wygląda dobrze.
No. Kawał kloca.
Nie, no, no ogólnie tak jak mówię, tu modele maszyn to wszystko to spoko jest w tej grze, ale dużo niedoróbek, ciągle się tu coś warzywi.
No, musi być coś źle, jak jedno jest dobrze, nie?
Oczywiście w trakcie odcinka to przypominamy Eneba, tańsze gry.
Tak, dokładnie.
Można kilka dyszy zaoszczędzić. I jak kupujecie, to uważajcie, bo tam ktoś pisał z widzów ostatnio już stałych moich, że znowu coś było nie tak. Bo tam wiecie, to ludzie wystawiają te oferty, więc musicie patrzeć trochę jak na Allegro podobnie. Oceny, jakie mają ludzie na sprzedaży.
Mhm. Tak, bo tam napisał, że nie dostał produktu i nie ma zwrotu kasy i problem jest, bo Eneba nie może zainterweniować w tym. Także uważajcie na to, co i od kogo kupujecie.
No.
Ale generalnie naprawdę polecamy, bo Eneba jest legit ogólnie.
No ja nie wiem, ja nigdy nie miałem problemów, nie wiem.
Nie, ale my to automatycznie patrzymy na opinie i na, wiesz, oceny.
No.
Także no też inaczej, no.
Ale to jest nieważne, bo tak czy tak Eneba powinna jakoś to tam ogarnąć, nie wiem o co tam chodzi, czemu to tak jest.
Tak jak i Allegro nie ma władzy nad wszystkimi, nie?
No tak, tylko Allegro zwroty ci ogarnia, a tu Eneba to nie wiem na jakiej zasadzie.
Ja też. Niestety nie jestem w stanie powiedzieć.
Coś mi się zdaje, że coś tam mogło nie tak być, ale wiesz, ja transakcji nie widziałem.
No. Oho, pracownik przywiózł mi przyczepę, cudownie.
Super. Cieszysz się? Jesteś dumny z niego?
Bardzo.
Pochwal go.
Pochwalę go, jakby przewiózł i wziął jeszcze z kombajnu, a tak to, tak to mogę co najwyżej zmusić go, żeby nakarmił psa.
<laughs> A pies już tam zeżarł wszystko? Nie wiadomo.
O tego nie wiem, bo ja tutaj kombajnie. <laughs>
Nasz pies Wifon.
Tak. Pies zupka chińska.
<laughs>
Robiona w Radomiu.
Tak. A podobno już nie jest Wifon w Radomiu.
Właśnie też mi się tak... Ja to w ogóle mówiłem i coś mi się wydaje, że nie ma.
No chyba ty to mówisz. Muszę sprawdzić tę informację.
Mhm.
Muszę tę informację sprawdzić. Normalnie zweryfikować. Dobrze, kurde, że ten ćwok dał chociaż w miarę ten kultywator szeroki, bo chyba bym zwariował tu jeździć po tym polu.
<clears throat> No.
Chociaż tyle dobrego z tego jest. Aż mu kawałek tutaj skultywatorowałem pięknie. Ciekawe, co on tu wymyśli następnie.
W, w Wietnamie. Bezpośrednio. Wifon produkowany jest.
To jak to z Radomia do Wietnamu?
No bo my wcześniej sprowadzaliśmy,
Aha.
a one były zawsze w Wietnamie.
Aha. To czemu, że zupka chińska robiona w Radomiu? No
Przypuszczam, że to poszło z, ze sketchu kabaretu Animemo.
No tak, ale ja myślałem, że to serio w Radomiu te zupki robione są.
Ja też. A tu się okazało, że tylko był yy, no, dystrybutor
Mhm.
wietnamskich zupków. Hm.
Mhm. Mm.
I cały misterny plan, żeby tam pójść i się upomnieć o yy, dofinansowanie kanału, poszedł się kochać.
<laughs>
Więcej drzew tutaj nie można było nastawiać.
To, to drzewa obowiązkowo, najlepiej centymetr od pola, żebyś ciągnikiem się nie mógł zmieścić.
Ciągnikiem jak ciągnikiem, kombajn tutaj nakręci.
No a kombajn to już w ogóle.
No.
Oczywiście jedno źdźbło zostało, bo nawrotka.
Jedno ździbło. <laughs>
Ta. Tak.
I idzie robota, nie?
No, pięćdziesiąt procent zbiornika już mam ładnie.
Fantastycznie. No ciąg ten, kurde, kurwa, ten jest.
A no, a wracając do kwestii przypominania o naszych tutaj sprawach, ja również zapraszam do szkoły językowej mojej.
No. No właśnie. Czyli angiel...
Angielskiego uczę. Także warto, polecam.
Tak.
Bo jak nie Eneba i gry, to inwestycja w siebie.
Tak, i w naukę angielskiego, bo...
Dokładnie. Wystawiam certyfikaty,
Bo niestety nie ominiecie tego, że angielski wszędzie jest wciskany.
a będzie tylko coraz gorzej pod tym względem.
Nie wygracie z tym, po prostu to już dawno jest dążone do tego, żeby wszyscy jednym językiem się porozumiewali.
No nie. Kiedyś miał to być Esperanto, padło na angielski. Także
Esperanza to mi się tylko płyty C D kojarzą. <laughs>
Esperanza to jest w ogóle firma biedronkowa. A taka ciekawostka a propos języków obcych.
O, jeszcze lepiej.
Wiecie, co Esperanza po hiszpańsku znaczy? Nadzieja.
O. No, to by się zgadzało nazwy tej firmy, bo zawsze nadzieją miałeś, że się coś nie rozpieprzy.
<laughs> Nie, ale niektóre rzeczy są niezłe w tej Esperance, mówiąc szczerze.
Płyty C D Esperanza dwa razy i już rysy od odtwarzania były na płycie nawet.
No cóż, ale ogólnie sprzęty Esperanza są niezłe, muszę przyznać.
<laughs>
Zwłaszcza te gospodarstwa domowego takie typowe są spoko.
Nie, no nie były najgorsze w sumie. Znaczy nie były, nie są chyba, to dalej, dalej żyje ta firma, dawno nie korzystałem z niej.
Tak, cały czas żyje.
Bo ja wiesz, na wyższy level życia wszedłem, to już Esperanza nie, to już gówno teraz jest jak dla mnie, nie?
Pójdź. No tak.
Ja jestem teraz przecież milionerem i kuźwa tutaj kupuję jakieś inne rzeczy.
<laughs> Chyba w snach milionerem.
Tak. <laughs> W farmingu na Michigan.
<laughs> No. Dokładnie, tam to mamy prawie trzy bańki. Czekaj, przestawię ten ciągnik, bo...
Ponad.
No, przestawię ten ciągnik, bo już oczywiście jakaś brukiew się zablokowała.
No.
Ciekawe, ile pojemności ma ta przyczepka.
Tyle, żebyś musiał jechać siedemdziesiąt dwa razy wywieźć, na pewno.
Zaraz zobaczymy.
A nie dał dwóch?
Mm, dał przeładunkowy i przyczepę. Także
To pomysł genialny miał.
rozumiesz. No.
Wóz przeładunkowy i przyczepa, nie?
Znaczy, bo ja pamiętam, że te Esperancy to właśnie często były w marketach, ale nie wiedziałem, że to typowo biedronkowa firma jest.
No z tego co wiem, to Biedronkowa. Tak jak Silver Crest Lidla.
To nie wiem, co to jest nawet.
Też to samo, tak jak Biedronkowa Esperanza.
Mhm. Bo te Esperancy nie było tylko w Biedronce ogólnie. W różnych marketach i w komputerowych sklepach też szło dostać.
No nie. Mhm. Ale to jest, tak z tego co wiem, to współpracę z Biedronką mają, także.
Aha. Znaczy wiesz, współpraca jak współpraca. Może kontrakt po prostu.
To nie jest marka na zasadzie Biedronka se zrobiła markę elektrosprzętu, tylko mają współpracę z firmą Esperanza po prostu.
No to, no to, to współpraca to co innego niż firma Biedronkowa.
Ale kojarzy się, ale kojarzy się z marketem, no bo tam są zazwyczaj, nie?
No, no.
Zresztą a propos płyt C D, mało kto już z tego korzysta.
<laughs> Chłopie, ja dopiero co z kaset korzystałem, kuźwa, a już płyty wyszły z użycia.
Już pendrive'y nawet nie bardzo.
Chłopie, jestem stary już, kurde, trzydzieści sześć lat to już stary jesteś. Tak idzie to do przodu ta technologia.
No, w tym wypadku tak. Biorąc pod uwagę, że zobacz, ledwo co, tak jak mówisz, kasety, ja też pamiętam przecież. Yy, były potem jeszcze dyskietki.
No, sku-, skutera nagrywałem, kurde, na kasety z radia.
A teraz... No, a teraz słuchaj dyskietkę, to ludzie kojarzą tylko po znaczku zapisz w aplikacjach.
Tak, tak. To zostało, tylko tam już dyskietka została.
No.
<laughs>
Bo szczerze, chyba tylko w urzędach widziałem komputery, gdzie dyskietki jeszcze są używane. <laughs> Bo pewnie się leniwym brukwiom nie chce przegrywać danych.
I ciul, i na informatyce tapety na pulpit się ściągało, na dyskietkę.
No, dokładnie.
W domu internetu nie było, na informatyce dawaj.
A wyobraźcie sobie, dyskietka miała ile tam?
I tu
Półtora mega?
no niecałe półtora mega, jeden czterdzieści cztery.
No. No właśnie, a ile można było na nią nagrać rzeczy?
Kurde, szok było, ile tam nie szło nieraz na tym jednym mega upchnąć, jak się postarałem.
Ludzie. A teraz, a teraz półtora mega to ma jedna dwudziesta zdjęcia ze smartfona.
<laughs>
No, tak szczerze. Byle jaki pliczek, miniaturka na YouTube'a ma sześć mega prawie. Jak nie zmniejszysz formatu.
Gdzie musisz zmniejszać, bo YouTube ma przecież, YouTube jest dwadzieścia lat temu i ma dwa mega limit miniaturki.
dwa mega, no. Mhm, no.
YouTube żyje dwadzieścia lat temu.
Dokładnie. Dobra, gdzie ta przyczepka jest? Tu jest. Jedziemy się przeładować.
To, to jest w ogóle śmiechu warte, nie? Pliki filmowe cztery K nie wiadomo jakich rozmiarów możesz wrzucać, ale miniaturkę do filmu dwa mega limit.
Ale miniaturka ma być dwa mega. No.
To, to jest w ogóle szczyt, nie? Wszystkiego. To się na mema nadaje.
To jest naprawdę dziwne, ale no cóż poradzisz.
Yy, miejsce na filmy na serwerach mają, ale na pliki do miniaturek nie.
Mhm. My i tak nagrywamy w H D tylko, więc... Hm.
No ale to i tak gigabajty zajmuje całe.
No. No taki zwykły filmik to jest kilka giga.
I, poza, i już też chciałbym powiedzieć koniec odcinka.
Mhm.
Bo tak, coś mi się wydaje, bo no tak to wystarczy, żeby tu widzów nie zanudzać tym pieprzeniem o dyskietkach teraz i płytach C D.
dwadzieścia minut mniej więcej mamy, dwadzieścia parę. No, to, to <laughs> tak, dokładnie. No to jeszcze raz przypominamy o Enebie, o mojej szkole, o tym, żebyście zostawili lajka, suba i komentarz.
I kasetach. Tak. Tak jest, aktywność wasza mile widziana.
Dokładnie. I ja tylko się wyładuję z kombajnu.
Ale to się na mnie nie wyładowuj, kurde, to ci nic nie zrobiłem.
<laughs> Z kombajnu czternaście tysięcy czterysta to jest trzydzieści jeden procent przyczepy. Tak gwoli ścisłości.
A, no to nie jest tak źle.
No. A tymczasem będziemy kończyć, także trzymajcie się i do usłyszenia.
Tak jest. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Na razie.
Zachęcamy do oglądania odcinków i trzymajcie się.
Na razie.